Jest piątek, 30 grudnia, szósty dzień oktawy Bożego Narodzenia i święto Świętej Rodziny. Wyobraź sobie niespokojną noc, pełną obaw i napięcia. Noc, w której nagle musisz zmienić swoje najważniejsze plany. Słuchając Ewangelii, spróbuj towarzyszyć świętemu Józefowi w jego ciemności zmieszanej z ufnością Bogu. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Gdy mędrcy się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: Z Egiptu wezwałem syna mego. A gdy Herod umarł, oto Józefowi w Egipcie ukazał się anioł pański we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i idź do ziemi Izraela, bo już umarli ci, którzy czyhali na życie dziecięcia.
On więc wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Lecz gdy posłyszał, że w Judei panuje Archelaos w miejsce ojca swego Heroda, bał się tam iść. Otrzymawszy zaś we śnie nakaz, udał się w okolice Galilei. Przybył do miasta zwanego Nazaret i tam osiadł. Tak miało się spełnić słowo proroków: nazwany będzie Nazarejczykiem.
To, co może zadziwiać nas w działaniu świętego Józefa, to jego pokora i niezwykłe posłuszeństwo Bogu. Przyjrzyj się jego postawie. Gdzie w twoim życiu potrzebujesz więcej pokory i zaufania Bogu? Historia ucieczki do Egiptu pokazuje niezwykłą precyzję, z jaką Bóg podejmował swoje działania. Natchnienia, które były kierowane do Józefa, pojawiały się w odpowiednim czasie. Nie jest łatwo dostrzec na bieżąco konkretne działania Boga. Przypomnij sobie Twoje ważne decyzje, w których z nich dostrzegasz Boże natchnienie.
Józef nierzadko był zaskakiwany i zmuszany modyfikować swoje życiowe plany. Przyjęcie Jezusa jako swojego syna, podróż do Betlejem, ucieczka do Egiptu, wreszcie powrót do Galilei. Nam bardzo łatwo wpaść w pułapkę wiązania swojego szczęścia z realizacją konkretnych życiowych planów. Często jest to związane z wymarzonym zawodem, studiami, pracą czy drugą osobą. To przywiązanie może nam przesłonić prawdę, że szczęście może być osiągnięte na wiele sposobów. Spójrz na Józefa i na jego wewnętrzną wolność. Słuchając Ewangelii, pomyśl o tych sytuacjach, w których byłeś podobnie wolny, swobodny i elastyczny.
Gdy mędrcy się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: Z Egiptu wezwałem syna mego. A gdy Herod umarł, oto Józefowi w Egipcie ukazał się anioł pański we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i idź do ziemi Izraela, bo już umarli ci, którzy czyhali na życie dziecięcia.
On więc wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Lecz gdy posłyszał, że w Judei panuje Archelaos w miejsce ojca swego Heroda, bał się tam iść. Otrzymawszy zaś we śnie nakaz, udał się w okolice Galilei. Przybył do miasta zwanego Nazaret i tam osiadł. Tak miało się spełnić słowo proroków: nazwany będzie Nazarejczykiem.
W krótkiej modlitwie przedstaw dobremu Bogu, co udało Ci się odkryć podczas tej modlitwy.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
I Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Amen.